Cześć moi drodzy, witam Was i zapraszam na przegląd katalogu z Avonu na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Za chwilę opowiem Wam o wybranych przeze mnie ofertach, jeżeli coś mnie zaciekawi, e, jakaś cena będzie fajna, albo po prostu będą tu jakieś nowości, to oczywiście się zatrzymam i, i sobie chwilę pogadam z Wami o tym, co tutaj znajdę. Natomiast jeszcze zanim to, to chcę Wam powiedzieć, co mam na ustach, jeżeli ktoś z Was byłby ciekawy. Są to szmineczki Avon z serii Color Trend. Była taka seria jakiś czas temu dostępna. Widziałam, że niedawno pojawiły się te szminki w wyprzedażach i mam pomieszane dwa kolory, bo nie mogłam się oczywiście zdecydować. Jest to odcień Red, czyli taka bardziej żywa czerwień, coś takiego troszkę jaśniejszego. A druga to kolor Wine. No i cóż, chciałam czerwoną szminkę, oczywiście nie mogłam się zdecydować, która, którą bardziej. Także na zewnętrzne części ust nałożyłam Wine, a na sam środek tutaj dołożyłam tej Red. I tak prezentują się usta. Bardzo lubię te szminki, to są takie kremowe mm, pomadki, natomiast bardzo dobrze napigmentowane. I, i no co, no może nie, nie utrzymują się jakoś bardzo, bardzo długo, no bo nie są to jakieś zastygające produkty, ale pigmentacja super, przyjemnie się je nosi i duży wybór kolorów. Także kiedyś robiłam ich przegląd wszystkich na kanale, także gdybyście mieli ochotę, to zapraszam. A my teraz już zaczynamy przegląd tego katalogu. No i zaczynamy. Na okładce katalogu mamy szminki, które pojawiają się w tym katalogu po raz pierwszy. Są to matowe szminki z nawilżającym hialuronowym środkiem. Podobno nowość, pierwszy raz na świecie. Nie wiem, czy rzeczywiście, ale muszę przyznać, że faktycznie ja nigdy takiej szminki wcześniej nie miałam, czyli takiej, która ma mieć wykończenie matowe, a, ale być też nawilżająca. Także może pod tym względem faktycznie jest to nowość, przynajmniej u mnie. Nie wiem, czy faktycznie na świecie, ale okej. Okay. I tak, jeżeli chodzi o te pomadki, to przegląd wszystkich kolorów jest już na kanale. Kto nie widział, to oczywiście zapraszam do zobaczenia. Tam pokazuję Wam swatche na skórze, na przedramieniu i też na ustach. Także no, jeżeli macie ochotę sobie zobaczyć, gdyby ktoś z Was chciał je właśnie zobaczyć w takim dziennym świetle, na ustach, tak jak one w rzeczywistości się prezentują, to oczywiście zapraszam na ten film. A co do ogólnie obietnic, no to ma być to pomadka z matowym wykończeniem, ale ma być też nawilżająca dzięki temu, że ten środek taki biały, no to ma być właśnie taki sztyft nawilżający z kwasem hialuronowym. Ma, ma to właśnie nawilżać i chronić usta. No jak widzicie, szminka w tym katalogu po raz pierwszy sprzedaży dwadzieścia osiem złotych. Natomiast jeżeli kupicie ją do piętnastego marca, no ale wtedy musicie wziąć dwie sztuki, to będzie ona za dwadzieścia pięć. Dwie sztuki możecie wziąć dwa razy ten sam kolor albo wymieszać, wziąć dwa różne.
Em, I co Wam powiem? Ja ostatecznie z tych wszystkich piętnastu, e, kolorów zostawiłam sobie jedną. Jedną wzięłam mojej mamie i jedną zostawiłam sobie. Sobie wzięłam ten kolor, który rzeczywiście od początku najbardziej mi się spodobał, czyli Hydra Mauve. A mamie wzięłam właśnie tą Hydra Rosy. E, przyznaję, że bardzo mnie kusiły inne kolory, e, bo no, mm, bardzo mi się podobała ta Plum. Mimo że zwykle nie noszę takich bardziej fioletowych ust, to ten kolor jest taki, taki, takim fioletem dziennym. Bardzo mi się on podobał. Bardzo podobała mi się też ta czerwień Flame. Um, bardzo ładnym kolorem było to Ruby oraz um, Garnet. To są naprawdę bardzo ładne, takie eleganckie odcienie tutaj i uważam, że jeżeli tylko Wam się spodobają i się nad nimi zastanawiacie, to zdecydowanie warto. Także e, szmineczki ogólnie ładne. E, uważam, że to, co zaskakujące dla mnie było, no to to, że faktycznie większość kolorów to takie intensywnie ciemniejsze odcienie. Nie, nie ma tutaj przewagi właśnie takich jasnych nudziaków, tylko właśnie większość jest raczej taka ciemniejsza, ale kolory naprawdę bardzo ładne. I co do wykończenia, to tak jak już w tamtym filmie wspominałam, tam więcej się rozgaduję na ten temat, ale bardziej bym powiedziała, że to jest takie satynowe wykończenie. Nie jest ona zupełnie taka matowa w stu procentach, całkiem sucha. Raczej powiedziałam właśnie, że taka satyna, bardzo komfortowe pomadki na ustach. Jeszcze tak na dłuższą metę ich nie testowałam przez, nie wiem, przez kilka dni pod rząd, żeby zobaczyć, czy one będą nawilżać te usta, czy może jednak trochę przesuszy yy, ten mat. Nie wiem jeszcze, ale no co, mam pomadkę, będę sobie ją testować, więc z czasem zobaczymy. Jeżeli wy testowaliście już ją dłużej, to może mm, dacie znać w komentarzu, czy fajne są na, po dłuższym używaniu, czy nie. I może tutaj ceny nie są jakieś powalające, ale przejdę przez to tak w miarę szybko, żeby Wam pokazać, że właśnie Avon tutaj składa nam życzenia, a przy okazji proponuje oczywiście zakupy, czyli z okazji tego ósmego marca, czyli Międzynarodowe, Międzynarodowego Dnia Kobiet. Avon życzy nam zapachów wyjątkowych jak perły, dobrych sposobów na czas dla siebie, no i to tak dalej. Tutaj przez kilka stron mamy różne mm, życzenia oraz propozycje zakupów. Przy, tak wiecie, że troszkę życzenia dla nas, ale też jakbyśmy mogli przy okazji <laughs> zakupy zrobić. Dalej tutaj kolorówka, bardzo lubię ten tusz do rzęs, bardzo dobrze mi się sprawdzał. Produkty do włosów, lubię ten olejek na końcówki. Następnie maseczki z maseczki z Planet Spa, jest, są różne rodzaje klasyczne, peel-off, są też żele pod oczy.
I coś jeszcze z tego ósmego marca? Nie, już nie, ale na tej stronie mamy, na tych dwóch stronach mamy żele pod prysznic. Są to pojemności pięćset mililitrów, czyli większe. I jest tutaj taka okazja, że żel pod prysznic pół litra tylko dziesięć złotych, ale jest gwiazdka przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. Od razu też rzuca mi się tu w oczy ten dzwoneczek, on zawsze jest taki niepokojący, oznacza, że jakiś kosmetyk jest po raz ostatni w sprzedaży. I właśnie takim żelem, który po raz ostatni mamy w tym katalogu, to Cactus Oasis i jest to numer pięć, czyli taki, jeżeli kto, dla kogoś jest to ulubieniec, takie jasne zielone opakowanie, to daję znać, żebyście zwrócili uwagę, może warto zrobić sobie zapas, bo właśnie ostatni raz jest w regularnej sprzedaży. A tutaj mamy kolejną okazję, tym razem ceny od trzynastu złotych przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. No i za te trzynaście złotych jest mm, nawilżająco koloryzujący krem na dzień S P F dwadzieścia. Kiedyś miałam ten produkt, u mnie się zupełnie nie sprawdził, ponieważ jego kolor jest em, taki dosyć ciemno-pomarańczowy, przynajmniej tak wychodził na mojej skórze, więc u mnie się on zupełnie nie sprawdził. E, tutaj za trzydzieści pięć złotych mamy przeciwzmarszczkowe serum z czystym retinolem oraz zapach, jest to woda toaletowa Celebre, edycja specjalna. Jest to zapach kwiatowo-owocowy. Myślę, że już zdecydowanie znany, no bo jest już w, w Avonie od wielu, wielu lat, także on jest za trzydzieści złotych. No, także na tych dwóch stronach mamy takie okazje. O, i kolejna strona, następne, czyli łap okazję. Jeden zapach za siedemdziesiąt sześć, a drugi za trzydzieści sześć. Dotyczy dowolnych dwóch zapachów, takich samych lub różnych ze strony dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem, czyli można je wszystkie ze sobą mieszać. Za pierwszy zapłacicie trzydzieści sześć, za drugi, za pierwszy siedemdziesiąt sześć, za drugi trzydzieści sześć. Do wyboru dużo zapachów. Jeżeli chodzi o mnie, to moim zdecydowanie takim pierwszym wyborem będzie tutaj, no myślę, że Lak. Jestem jego fanką, odkąd się pojawił w sprzedaży, mam go cały czas w swojej kolekcji, także bardzo polecam. Taki cukierkowy, bardzo słodki, dziewczęcy zapach. Jest też wersja Lucky Me, są dwa zapachy z serii Today, Tomorrow, Always oraz te z tej serii Artistic. Zapach z irysem, bardzo ładny też, co prawda już go nie mam, bo mam zapachów trochę za dużo. Natomiast jeżeli chodzi o, o te tutaj dostępne, to wybrałabym Lucky i właśnie ten irysowy Artistic. A następna strona to znowu zapachy. Też taka oferta dosyć korzystna, czyli trzydzieści osiem złotych pierwszy zapach, a drugi szesnaście. Chociaż czy, czy ja wiem, czy takie bardzo to jest To czy to są jakieś takie fantastyczne ceny? Nie wiem, no ale jeżeli chodzi no właśnie o tą ofertę, to jeden zapach trzydzieści osiem, drugi szesnaście, no i do wyboru jest Imari. Zapach dla mnie z tej serii niestety zbyt intensywny. Co prawda składy mają fajne, w sensie kompozycje zapachowe i zwykle sam zapach mi się podoba, natomiast są dla mnie zbyt mocne. Passion Dance to kompletnie nie moja bajka, Celeb Fresh też kiedyś miałam, ale no nie do końca mi odpowiada. I z Purblanki ta niebieska to moja ulubiona wersja zapachowa, bardzo dobrze mi się kojarzy, także tutaj ta taka troszeczkę niższa półka cenowa i też, jak widzicie, okazja bardzo podobna do tej poprzedniej, tyle że właśnie ceny niższe, no bo zapachy też, też tańsze. Na dziale z pielęgnacją, tutaj um, przy produktach z Anew, mamy zapowiedź nowości, która pojawi się dopiero w katalogu piątym, czyli dopiero w maju. Będzie to krem pod oczy z protinolem, który cofa siedem oznak starzenia w siedem dni. No takie są obietnice w katalogu. Można sobie zamówić próbeczkę, żeby poznać ten kosmetyk wcześniej, także mm, tylko chciałam Wam właśnie dać znać, że taką zapowiedź tutaj w katalogu mamy. Mamy tutaj bardzo fajną promocję na zapachy z serii Attraction. Ja jestem tej serii wielką fanką, więc oczywiście polecam z niej skorzystać, bo naprawdę jest korzystna. Jest to jeden plus jeden równa się trzy, czyli kupujecie dwa zapachy za osiemdziesiąt złotych, a trzeci macie za złotówkę. Policzyłam to i mm, wtedy każda sztuka, jak podzielicie na trzy tą kwotę, to mniej niż pięćdziesiąt pięć złotych, tam chyba pięćdziesiąt trzy z groszami. Więc jeżeli, no patrząc teraz na ceny Attraction w katalogach, no to niestety nie da się już trafić na tą cenę. No może, może parę lat temu tak, ale teraz od kiedy te ceny tak rosną, no to za pięćdziesiąt pięć złotych już się Attraction raczej nie kupi. Dlatego mm, uważam, że bardzo korzystna oferta. I mm, mamy tutaj do wyboru em, damskie oraz męskie zapachy z kilku wersji. I już Wam mówię. Pierwsza, będę się wypowiadać tylko o damskich, bo damskie znam, e, ale męskie oczywiście też są z każdego tutaj rodzaju dostępne. I tak, jeżeli chodzi o Game, to jest to bardzo ładny, słodki zapach, jest tutaj wyczuwalna czekolada, bardzo lubię. Następnie klasyczny Attraction, uwielbiam, mam go zawsze w swojej kolekcji i oczywiście polecam, no tutaj nie ma co się za dużo rozgadywać. Kolejna strona to Attraction Sensation i przyznam Wam, że miałam kiedyś próbkę tego, nie próbkę, tylko tą perfumetkę dziesięciomililitrową. Bardzo lubię ten zapach, ale właśnie nie miałam tego, tego zapachu w dużej pojemności. No i mm, zastanawiam się właśnie, czy nie skorzystać z tej e, oferty właśnie ze względu na ten zapach, ale to jeszcze przemyślę, chociaż przyznaję, kusi. Jest tu napisane, że jest to kwiatowo-orientalny zapach. I ostatnia wersja dostępna to Attraction Desire. Mm, opisany jest jako orientalny. Tutaj w składzie jest czarna wiśnia, korzeń irysa oraz bursztyn. Jest to bardzo taki, taki słodki, bardzo kobiecy, taki dosyć intensywny zapach. Też bardzo ładny, ale jakbym miała wybrać jeden, No oczywiście z sentymentu pierwszy na pewno, ale z tych pozostałych nie wiem, czy nie byłby to Sensation? Chociaż ostatnio dosyć sporo używałam tego Game ze względu na zapach czekolady. Ale no ciężko mi się zdecydować, naprawdę wszystkie te zapachy z serii Attraction lubię i polecam, także oferta zdecydowanie na plus, zerknijcie, jeżeli lubicie te zapachy. Na dziale z zapachami mamy zapowiedź nowości, która pojawi się już w następnym katalogu. Nowy zapach Today Tomorrow Always, wersja Wonder. Wypróbuj teraz, kup próbkę, można sobie zamówić za dwa złote. No i na razie mamy pokazany tylko flakon, nie widzę tutaj, żeby gdzieś był opisany sam zapach, skład, także no nic więcej Wam nie powiem, tylko tyle, że właśnie próbeczkę można sobie tu zamówić. Ale jeszcze tylko stronę wcześniej się cofnę, żeby powiedzieć Wam, że jest tutaj ten Eve Become. Jestem ciekawa, jak tam po czasie, czy używacie tego zapachu, czy go sobie kupiliście, czy nie. Ja przyznaję szczerze, że um, jest to dla mnie ładny zapach, ale nie czuję do niego jakiegoś takiego, wiecie, jakiejś specjalnej miłości. Nie, nie zachwycił mnie on, więc niestety, ale się z nim pożegnałam i go zwróciłam. No nie wiem, gdzieś tam jest ładny, ale są zapachy z Avonu, które no wącham i od razu i zaczynam ich używać i je bardzo lubię i chętnie po nie sięgam. A to był dla mnie taki zapach, taki przeciętny, jakoś specjalnie mnie zachwycił. Ładny, ale nie, nie ma dla mnie takiego, tego czegoś. Także zrezygnowałam z niego. Jestem ciekawa, jak to jest u Was. A tutaj bonus dla Ciebie, czyli jeżeli wydacie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na zakupy w katalogu, to możecie skorzystać z tej, z tych ofert specjalnych, czyli zamówić jeden z tych zapachów za trzydzieści pięć złotych. Jeżeli dobrze kojarzę, jest to tak. Jest to taka oferta jeden do jednego, czyli jak wydacie czterdzieści, to możecie kupić jedną sztukę, jak wydacie osiemdziesiąt, to dwie sztuki, wtedy to albo to, albo dwa razy któryś z tych zapachów. No i ta wielokrotność, wiecie, no to działa to dalej w ten sam sposób. Do wyboru jest Perceive, damski zapach mm, kwiatowo-owocowy mm, lub męski e, Wild Country. On jest opisany, ja, opisany jako co? O, fougère. Okej. Fougère. Kolendra, lawenda, szerokolistna, akord skórzany. Bardzo ładny jest ten zapach. Jeżeli chodzi o takie męskie zapachy w Avonie, to bardzo go lubię. Ten mi się naprawdę bardzo podoba. I co miałam powiedzieć? Męskiego jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, a Perceive pięćdziesiąt. I już na następnej stronie jest kolejny męski zapach, który bardzo mi się podoba, bo czasem pytacie o męskie zapachy. Ja może nie mam jakiegoś tam dużego doświadczenia, ja nie wiem jak z trwałością tych zapachów, natomiast tak po prostu, gdybym miała powiedzieć, co mi się podoba, co ładnie pachnie, ja zdecydowanie wolę takie bardziej mm, em, takie męskie, lekko słodkawe, jakieś takie pieprzne, takie skórzane bardziej zapachy, nie jakieś takie bardzo świeże i sportowe. E, no i właśnie dlatego podoba mi się to Wild Country i właśnie ten Black Sweat, bardzo ładny zapach. Jest tutaj sto dwadzieścia pięć mililitrów i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Jest tutaj też mie- miejsce, żeby potrzeć i no bardzo, bardzo przyjemny zapach. Jest tutaj napisane, co jest w składzie.
Świeżych zielone, świeże zielone nuty, ciepłe aromaty drzewne, elegancka skóra. Bardzo, bardzo ładny zapach. No i <laughs> wydaje mi się, że wiecie, sto dwadzieścia pięć mililitrów za sześćdziesiąt złotych. No te męskie zapachy zawsze mają takie wielkie pojemności. Przewijam tu już kilka stron, powiem Wam tak z kolorówki. I jakoś tak nic mnie mm, jakoś szczególnie nie zaciekawiło, ani żadnych specjalnych cen. Mm, no za dziesięć złotych na przykład konturówki do ust, te klasyczne, no to powiedzmy, że to jest fajna cena, bo ostatnio one kosztują około trzynastu. Ale dalej jak tak patrzę, no to ten puder zupełnie mi się nie spodobał. To są raczej kosmetyki od dawna znane i lubiane, natomiast cena nie jest jakaś powalająca, więc pomijam. Tutaj super okazja, ceny od dziesięciu złotych, no i za dziesięć złotych jest korektor w sztyfcie. Coś, czego ja mm, nie miałam chyba nigdy. Nawet nie wiem, jak to się sprawdza. Dalej ceny też od dwudziestu trzech. No nic tutaj jakoś tak specjalnie mnie nie zachwyca, nie zatrzymuje. Tusze od dwudziestu sześciu złotych. Też te ceny naprawdę, no bez szału. Nic po prostu tu ciekawego, no nic mnie nie zatrzymuje. Nie wiem. Ani nic nowego, ani niczego takiego fajnego na promocji tu nie ma. No powiem Wam, że tak sobie właśnie. No i taki przegląd, no co Wam, co, co. Wiem, że widzicie to do góry nogami, ale celowo nie odwracam katalogu, bo, bo po prostu nic mnie tutaj jakoś specjalnie nie ciekawi. No i nie wiem, tu o, na przykład podkład matujący Real Matte z Color Trend jest z dzwoneczkiem, wyprzedawany, a już widziałam, że w następnym katalogu ma się pojawić e, coś bardzo podobnego, trochę inne opakowanie, ale chyba nawet nazwa taka sama, więc zupełnie nie rozumiem. O, jest outlet. Nareszcie coś, coś interesującego. Spójrzcie, właśnie o tym mówiłam. W outlecie są te szminki, których dzisiaj używałam, więc świetnie się składa. Ja dzisiaj mam na ustach Wine oraz Red, ale no, do wyboru jest więcej tych odcieni. Sand jest bardzo ładny. Są też takie kolory też bardziej moje, czyli Marsala, Nude Rose. Lubię, lubię. Mam, mam chyba w ogóle większość odcieni tej szminki, jakie tam były dostępne. E, także polecam Wam bardzo ładne pomadki, bardzo ładnie napigmentowane. Co prawda kremowe, nie utrzymują się jakoś bardzo długo, ale bo pigmentację mają świetną i są bardzo przyjemne na ustach. dwanaście złotych, super okazja, e, polecam. Jak dla mnie naprawdę super kosmetyki. No a co tu jeszcze jest z takich ciekawszych? O proszę, zapach Herstory Love Inspires. Dla niej oczywiście zapach czterdzieści pięć złotych. W składzie jest jaśmin, irys oraz pralinki. Co jeszcze ciekawego? Shade the Day to jest krem z S P F-em dwadzieścia pięć. Zupełnie nie polecam. Sama się z nim wymęczyłam, tak. To jest krem na dzień z filtrem dwadzieścia pięć, ale powiem Wam, że on tak bieli.
Co prawda da się to wsmarować w skórę, trzeba troszeczkę odczekać, żeby się wchłonęło, to znika z czasem, ale no jednak jak nałożę tego kremu troszkę więcej, to to jest taka biała warstwa. No nie podobał mi się ten krem, więc nie. Tych perełek nigdy nie miałam. Ten, no, cień w kremie mam jeden, ale powiem Wam, że rzadko bardzo używam i, i będę chyba chciała się go pozbyć, gdzieś tam dalej w świat przekażę. Tą paletkę trzech takich toperów błyszczących miałam. Bardzo ładne kosmetyki, natomiast rzadko używałam, więc już ją sprzedałam na O L X-ie. No i w sumie, o, tutaj te róże, które nie tak dawno pojawiły się w sprzedaży, ale są już wyprzedawane za dwadzieścia sześć złotych. A jedyne wspomnienie, już Wam kiedyś o tym mówiłam, jedyne wspomnienie, jakie z nimi mam, to to, że bardzo ciężko się otwierały opakowania. Także jeżeli chodzi o outlet, to, to zdecydowanie najbardziej polecam te szmineczki. A tutaj zaczyna się dział wellness, mamy oczywiście produkty Planet Spa. No może już te ceny pominę w takim razie, no bo ja jestem jednak wciąż przyzwyczajona do tych, które były i teraz jak widzę te wyższe, to ciężko mi jest coś polecić i powiedzieć, że to dobra cena, no bo jednak pamiętam, że niedawno jeszcze były one tańsze, no ale cóż. Tutaj seria Blissfully Nourishing do dłoni i do stóp, taka odżywcza, mocno nawilżająca, polecam serdecznie. Szczególnie tą maskę w tubce oraz ten krem bardzo taki gęsty, skoncentrowany. Uwielbiam używać tych kosmetyków przede wszystkim na stopy, ponieważ zapach tej serii jest słodki, bardzo intensywny i jednak wolę, jak on jest tam na stopach, trochę dalej od nosa, bo na dłonie też oczywiście używam, ale z czasem on zaczyna mnie troszeczkę męczyć, więc muszę sobie ro-, robić przerwy, troszeczkę ograniczać, ale jeżeli chodzi o samo działanie kosmetyków, to super, polecam. Na następnej stronie taka oferta na masła do ciała i co tu jeszcze jest? Sól do kąpieli, skrab do ciała oraz rozświetlający olejek do włosów i kąpieli. Ten olejek jest fantastyczny. Ten peeling chyba mam, ale jeszcze nie używałam. Tej soli nigdy nie miałam. No i masełka różne, też są fajne. Może nie miałam wszystkich, ale ogólnie chyba ze dwa masła z Avonu znam i też um, lubiłam z nich korzystać, więc um, co? trzydzieści złotych przy zakupie jednej sztuki, a jak kupicie dwie sztuki, to każda będzie za dwadzieścia trzy złote. No wydaje mi się, że jeżeli chodzi na przykład o masła do ciała, to jest to taka spoko cena. Ale no na przykład za ten olejek, jak Wam powiem Wam, że no trzydzieści złotych za taki olejek, jego jest tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, to jest mała buteleczka dosyć. Nie wiem, czy bym, czy no raczej bym za trzydzieści złotych go nie chciała kupić. Także jeżeli chodzi o masełka, to tak.
Masło, no ewentualnie tą, ten peeling, te sole to wiem, że są dosyć drogie, ale no jeszcze masło bym za tę cenę mogła zamówić, ale tego olejku raczej nie. To znaczy mam na myśli to, że on jest świetny, ale wydaje mi się, że trzydzieści złotych jak za taką małą butelkę to dużo. No i w tym wellness jeszcze mamy te nowe zapachy, które pojawiły się w poprzednim katalogu. Mam, ostatecznie zostawiłam sobie olejki z obu. Przyznaję, jeszcze nie miałam czasu testować. Ciało i włosy, tutaj na samym początku kremy do rąk. No i jest oznaczona nowość, chyba nowość z poprzedniego katalogu, jeśli się nie mylę, to są właśnie te owoce, taki owocowy, jogurtowy zapach, bardzo przyjemny, ale jeśli chodzi o kremy z, z Avonu, właśnie z tej serii Care, to bardzo lubię, polecam. No oczywiście to kakaowe i makadamia to moi ulubieńcy. To też w ogóle ładnie pachnie, bo miała, mam ten balsam do ciała taki duży, a to ten sam zapach, także ogólnie jeżeli chodzi o kremy do rąk z, z tej serii, to polecam, a który wybierzecie, to już, to już wasza, wasza sprawa. Natomiast cena to sześć pięćdziesiąt, więc no to już też cena rośnie. Pominęłam całe włosy, bo tam nie mam zbyt wiele do polecenia, poza tam chyba dwoma olejkami do końcówek. Natomiast zatrzymuję się tu przy żelach. Polecam, bo dawno ich chyba nie polecałam, a bardzo lubię. Żele pod prysznic, takie kremowe. I to jest taka seria, która się nazywa jakoś Moon Milk Collection, tak dokładnie. I jest tutaj um, kokos malina, mleko owsiane haber oraz mleczne kakao. Fantastyczna seria. E, Pojemność czterysta mililitrów i kosztują one dwanaście złotych. Serdecznie Wam polecam. Piękne zapachy i bardzo przyjemne żele. A tu obok te klasyczne Senses, ale w ogromnej pojemności siedemset dwadzieścia mililitrów z pompką. Za piętnaście złotych te dwa zapachy mamy w tym katalogu, a pozostałe dostępne za siedemnaście. Także zwróćcie uwagę, może akurat któryś z Waszych um, ulubieńców jest teraz um, tańszy. Na następnej stronie płyny do kąpieli, różne ceny w zależności oczywiście od pojemności. Do wyboru są no różne, ale jest też ta nowość, która niedawno się pojawiła, czyli mięta. I jest też ten, który Wam nieraz polecałam, nie ze względu na zapach, bo zapach szczerze przyznaję, że nie do końca mi się podoba. Natomiast ten płyn do kąpieli bergamotka i wanilia daje przepiękny niebieski kolor w wodzie, więc z tego względu ja go zawsze mam też u siebie. No ale jak widzicie, do wyboru przeróżne płyny do kąpieli, mniejsze i większe, cena jedenaście lub siedemnaście złotych. A tutaj zobaczcie, wiosna w koło, ceny od sześciu złotych. Nie wiem, czy ja czuję wiosnę, ale okej. Chyba tutaj widzę takie delikatne pozbywanie się gdzieś tam zimowych produktów, bo tutaj jest na przykład mm, połyskujący balsam do ciała malina i czarna porzeczka. W takim zimowym opakowaniu oto wyszło rzeczywiście w okolicach grudnia. E, zadyszkę z dzwoneczkiem jest ten produkt, więc po raz ostatni w regularnej sprzedaży. Tutaj wszystkie cztery mgiełki, również z dzwoneczkami, pojawiają się ostatni raz w sprzedaży. I tak, mamy tutaj mandarynkę i imbir.
E, następnie obok goździki i akordy skórzano-drzewne, to bardzo kontrowersyjny zapach w tym roku był, jeżeli chodzi właśnie o mgiełkę, płyn do kąpieli, żel pod prysznic. Następnie magnolia i wanilia oraz imbirowe pierniczki. No na przykład dla mnie to te, ten zapach jest fatalny, tak intensywny, że no aż ciężko było go znieść, więc ja się go pozbyłam, ale pozostałe te trzy zapachy akurat dla mnie bardzo fajne. dziewięć złotych tutaj. O, tutaj zobaczcie, to jest właśnie ten balsam do ciała, o którym przed chwilą wspominałam, tam przy okazji kremu do rąk, czyli taki jogurtowy, bardzo przyjemny zapach i ja mam właśnie tą wersję siedemset dwadzieścia mililitrów z pompką, kosztuje tutaj dziewiętnaście złotych. Polecam, bardzo ładny zapach. E, tutaj mgiełka lawendowa, fajny produkt do spryskania pościeli, bo ma właśnie no, ładny taki delikatny lawendowy zapach, fajnie odświeża pomieszczenie. I są tutaj jeszcze antyperspiranty, płyn do higieny intymnej, kremy do rąk, a tutaj żele pod prysznic za um, sześć złotych. A tutaj mamy nowość z serii um, Avon Senses Essence. Um, to są te produkty jakby do wnętrz. Mamy tutaj um, w każdej serii zapachowej jest balsam do rąk. Czy, nie wiem, czy to jest tylko do rąk, czy do ciała? Tak, lotion do rąk to się nazywa. Jest mydło do rąk oraz mgiełka do wnętrz. I moim zdecydowanym ulubieńcem jest właśnie ta trawa cytrynowa z kokosem. E, uwielbiam używać tych kosmetyków, są wow, piękny zapach i ten krem do rąk to powiem, przyznaję, że nawet czasem używam go jako balsamu do ciała. E, I w tym katalogu pierwszy raz pojawia się ta nowa wersja zapachowa, czyli bergamotka i zielona herbata. Przyznaję, że mi ten zapach jakoś tak nie do końca podszedł. E, e, wspominałam Wam w jakimś tam zamówieniu z Avonu, że jak, bo zamówiłam tam mgiełkę, że on pachnie trochę, ta seria pachnie trochę tak męsko. Taki cytrusowy, męski, raczej świeży zapach. No, mnie on po prostu nie przekonuje. Ym, może nie jest zły, ale zdecydowanie wolę ten kokosowy. Także taka nowość w tym katalogu. No i już na sam koniec mamy mm, dużo produktów pielęgnacyjnych do ciała przede wszystkim. Tutaj Avon Care seria z wodą różaną, witaminą E oraz masłem shea. Można kupować je w zestawie, można osobno. Także to, a obok seria Avon Senses, zapach taki kwiatowy. Jest tutaj różowa peonia i magnolia. Też płyn do kąpieli, żel pod prysznic, jest mgiełka i krem do rąk. I, i znowu, można kupić osobno, można w zestawie. Dla mnie ten zapach tak niekoniecznie, ale widziałam, że tam y, część z Was pisała w komentarzach, że Wam się podobają, więc to już kwestia gustu. No i na sam koniec mm, katalogu <laughs> perfumetki, które kiedyś jak były w takiej wow, super fajnej cenie, no to kosztowały dyszkę. Teraz mamy je za trzynaście złotych.
E, ale do wyboru dużo zapachów, aż czternaście e, i jest to dziesięć mililitrów. Fajny produkt na jakiś wyjazd, e, żeby sobie włożyć do torebki, żeby w ciągu dnia gdzieś e, dołożyć ewentualnie, jeżeli już nie będziecie czuć tego zapachu. No tak, dziesięć mililitrów za trzynaście złotych. Jeżeli macie ochotę, to sam w sobie produkt bardzo fajny, natomiast no ta cena to, no wiadomo, wszystko, wszystko drożeje, także e, to już koniec. Najciekawsze według mnie oferty Wam pokazałam, e, także to, to wszystko. I to już wszystko, jeżeli chodzi o katalog na marzec. Dajcie koniecznie znać, co Wy planujecie zamówić, która oferta Was zainteresowała. E, no i oczywiście e, co do nowych pomadeczek, czy będziecie je zamawiać. Przypominam jeszcze raz, że przegląd wszystkich kolorów jest już na kanale. Gdyby ktoś z Was miał ochotę mm, zamówić, a chcielibyście po prostu zobaczyć te kolory gdzieś tam na swatchach, na ustach, to y, film z nimi właśnie ze wszystkimi kolorami jest już do zobaczenia u mnie, więc e, musicie się cofnąć odrobinę i tam sobie możecie sprawdzić. Także na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam za spędzony razem czas, za, za to, że obejrzeliśmy sobie razem ten katalog. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Przesyłam Wam buziaczki. Mua. Do zobaczenia. Pa, pa.